Powinieneś być.
Witam wszystkie osoby zgromadzone przed ekranami komputerów. Chciałem zaprosić na takie wspólne, krótkie kręcenie kilku sztucznych muszek. O tym, że warto umieć samemu sporządzić sztuczną muchę i przynętę, no coś mi się to, nam się tu jakieś ciężarówki powłączały. Witam wszystkie osoby zgromadzone przed ekranami komputerów. Chciałem zaprosić na... No i tutaj zrobię muszkę taką bardzo, bardzo prostą. Dla osób, które zaczynają swoją przygodę z wykonywaniem sztucznych much, to wydaje się na początku takie bardzo trudne. Wykonywanie muchy na pewno nie jest tak bardzo skomplikowane. Oczywiście są muchy trudniejsze, są łatwiejsze. Na samym początku chciałbym pokazać muchę dla zachęty dla tych, którzy zaczynają swoją przygodę ze sztuczną muchą. Chciałbym pokazać muchę najprostszą chyba, jaka może być. Jedną z najprostszych i to mało z tego, mimo że jest to mucha bardzo, bardzo prosta, jest to mucha bardzo skuteczna. Łowiłem tą muchą głównie lipienie, aczkolwiek oczywiście pstrągi też. Ponieważ mucha jest taka uboga i bardzo prościutka, raczej należy ją wykonywać na haczykach niezbyt dużych. dwadzieścia dwa, dwadzieścia, osiemnaście, szesnaście. Tutaj dałem akurat czternastkę z tego powodu, żeby było widać, jak wykonuję tą muchę na ekranie telewizora. Co mi będzie potrzebne do takiej muchy? Haczyk do suchej muchy. To jest akurat Dry Fly C. Bardzo lubię te haczyki, bo są lekkie, krótki trzonek, dobrze się na nie łowi, nie spadają z haczyka ryby. No i podstawowy taki materiał dzisiaj do suchych much i nie tylko do suchych much, to są oczywiście pióra C D C, Quill de Canard. No, mogą być różnych firm. I nitka. W zasadzie wystarczy nić wiodąca. Grubość tej nitki będzie zależna od wielkości haczyka. Im większy haczyk, tym grubsza nitka. Ale przy mniejszych haczykach wystarczy osiem przez zero, sześć przez zero. Z tej nitki właściwie będę wykonywał całą muszkę. Ponieważ ten haczyk jest dość duży, więc moja nitka jest też dość gruba. Pomagierka, okulary. Pierwszą czynnością jest zawiązanie tej nitki prowadzącej, bo tak się ją nazywa, do trzonka haczyka. Robię ją to tak, składam nitkę ukośnie, robię kilka zwojów w stronę uszka haczyka i wracam się z powrotem do tej nitki, którą trzymam. Ten koniec oczywiście trzeba odciąć.
Mam. Bierzemy sobie dwa piórka C D C. Składam je. O. Tak, żeby końce były równe. Co prawda pióra C D C można, by, można docinać jako jedne z niewielu piór, że można je nożyczkami ciąć, ale lepiej to wygląda, jeżeli będą naturalnie zakończone. Mierzę sobie długość tych skrzydełek, bo, skrzy-, bo wiążę teraz z tych piór skrzydełka muszki. Wiązać będę w tym punkcie, w którym zwisa mi nić wiodąca, więc tak, a skrzydełka powinny być w zasadzie długości haczyka całego, od uszka aż do łuku kolankowego. Więc mierzę i patrzę, że te skrzydełka będę musiał wiązać w tym punkcie. Ten punkt przenoszę nad nić wiodącą i o wiele łatwiej mi to będzie przywiązać, jeżeli przesunę palce, o, tak, że punkt wiązania będzie tutaj między kciukiem a palcem wskazującym. I teraz nicią wiodącą, o, od, oderwała się. No niestety ta relacja jest na żywo, ta nitka jest gruba, dość śliska i łatwo jest, żeby mi się wyślizgnęła z haczyka. Muszę cały czas ją mieć yy, naprostowaną. I pod palec wskazujący zaciskam. Powtarzam operację ze dwa razy. Patrzę, jak to wyszło. Trzymam tu za koniec i przywiązuję mocniej do trzonka haczyka. Tu jest bardzo gruba nitka. Normalnie nie robię z takich grubych nitek, bo jest śliska, źle się wiąże i może mi się to wszystko później rozwiązywać. Ten tył obcinam. Nicią wiodącą wracam sobie do skrzydełek i patrzę, gdzie są one przywiązane. Jeżeli przywiązały mi się w złym punkcie, to teraz jest jeszcze pora, żebym odrobinkę je przesunął sobie do przodu. O, tyle będzie w sam raz. To jest w zasadzie imitacja niewielkiej jęteczki, więc skrzydełka powinny albo stać pionowo, albo być lekko pochylone do tyłu. Ja je zawiązałem na samym początku, bo łatwiej jest mi w tej chwili ułożyć całą muszkę. Odchylam sobie te skrzydełka i z nici wiodącej tu z przodu robię taki niewielki wałeczek, który podtrzymuje mi teraz skrzydełka w pozycji pionowej. Mogę jeszcze zrobić dwie pętle, żeby te skrzydełka na pewno, no nawet mi się teraz pochyliły lekko w tył. I przejeżdżam do tyłu. W tym momencie oczywiście trzeba dać klej. Ja tu mam taki eko klej, który nie pachnie, więc nie zatrujemy się, bo kiedyś robiłem na jakichś nitroklejach, to było to, to no troszkę Niezbyt przyjemnie pachniało. I ważne jest, żeby trzonek przykleić. Normalnie ten klej daję na samym początku, ale tutaj, ponieważ operowałem palcami na muszce, to żeby sobie nie pokleić palców, robię to dopiero w tej, w tym momencie. Z nici wiodącej w zasadzie wykonuję cały tułów muszki. Czyli przejeżdżam do tyłu. Ta nitka jest troszkę płaska, więc mogę bardzo dokładnie i fajnie uformować sobie taki delikatny stożek. Bo ta muszka powinna się, ten tułów powinien się pogrubiać w stronę skrzydełek. O, mamy. Przejeżdżam sobie na drugą stronę i w zasadzie mogę już wykonać węzeł. Zaciskam. Ten węzeł musi być taki dość yy, większy, bo przy tej grubości nitki on mi się może łatwo rozwiązać. Normalnie, jeżeli wykonuję yy, muszki mniejsze, bo z reguły te muszki wykonuję właśnie tak jak mówiłem na haczykach szesnaście, osiemnaście, dwa, albo często dwadzieścia, dwadzieścia dwa, to łatwiej jest mi układać z nicią. Natomiast grubość nici dopasowuję w ten sposób, żeby po prostu, żebym nie musiał bardzo, bardzo dużo zwojów nakładać na trzonek haczyka, żeby mi wyszła ładna muszka. No i proszę zobaczyć, to już jest mucha gotowa. Naprawdę prostszej muchy nie wyobrażam sobie. Chociaż jest jedna prostsza, ale to na następnym <laughs> spotkaniu ją pokażę. I ona zupełnie dobrze pływa. C D C zapewnia to, że ta muszka będzie pływała i będzie naprawdę skuteczna. To jest taka dla początkujących mucha, <laughs> dla zachęty, żeby wiedzieli, że naprawdę proste muchy są równie skuteczne. Teraz druga muszka. Druga muszka to będzie suchy wariant Coachmana. Coachman, czyli woźnica, stara angielska muszka. Tutaj już zastosuję cienką czarną nitkę i tak samo zaczynam. Zaczynam od przywiązania nici wiodącej w pewnym odległości od uszka haka. Też nie daję w tej chwili kleju, bo skrzydełka w tej muszce, jak powiedziałem, to już jest imitacja dla troszeczkę bardziej zaawansowanych osób, zrobię z pióra, z piór kaczki krzyżówki. Często robiło się te piórka z, z, pióra, z piór szpaka, natomiast kaczka krzyżówka również jest dobra. Nie całe pióro wykorzystuję do wykonywania skrzydełek. Do tego nadaje się tylko ten środkowy fragment. Więc tak, piórka dla wygody Tutaj zlepiłem sobie taśmą lepiącą, taką normalną izolacyjną. Często używam rurki, po prostu do rurki jest to wygodniejsze, wsuwam dwa piórka. Jak je mam tak poukładane, łatwiej jest mi wydzielić skrzydełka. Tą dolną część wyrywam i wyrzucam, bo ona jest, nie będzie mi do niczego potrzebna. Z drugiej strony też. Ważne jest, żeby te pióra były symetryczne, prawe i lewe. I teraz robię coś takiego, że przeczesuję to piórko. Wydzielam sobie odpowiedni fragment pióra. O, więc to dobrze będzie widać. Najpierw mechanicznie, tak prawie wyrywając ze stosiny boczne promienie, przeciągam sobie ten, te skrzydełka na drugą stronę. I teraz masuję palcami to skrzydełko. Chodzi o, no, że, o, o to, żeby ono było takie ładne, zaokrąglone, żeby nie było za dużo skosów. Czy skosy są złe? Nie, ale ja lubię okrągłe, <laughs> więc robimy takie sobie bardziej okrągłe pióra. I przeczesuję sobie je do tyłu. O. Co jest istotne, ważne jest przy tym czesaniu pióra, czy ja palec wskazujący mam na górze, czy też na spodzie. Jeden chwyt, ten chwyt scala tak jakby te promyki, tworzy jednolitą powierzchnię, a w ten sposób bardziej się wyrównuje. No, myślę, że będzie dobrze. Mam teraz, o, ja to może z przodu też pokażę, natomiast robić muszę z drugiej strony, bo tak się już przyzwyczaiłem kiedyś. Tu łatwo jest mi teraz wydzielić, żeby te dwa skrzydełka były równe. O takiej samej grubości, co jest dość istotne, no to mi się wydaje, że jest troszeczkę za grube, więc trzeba jeden promień odsunąć. I znowu nasadę w drugą stronę, tak prawie na granicy wyrwania jej ze stosiny i przeczesuję. W ten sposób i w ten sposób. W ten sposób mi się scalają te piórka, schodzą, a w ten sposób je wyrównuję. Mamy dobrze, myślę, że mamy dobrze. Powinny być, może są troszeczkę za szerokie w stosunku do tego haczyka, więc mogę jeszcze... O. Niestety oczy już nie te. Patrzę, czy na pewno chodzi mi tu, żebym tylko jeden promień odchylił, a odchyliłem dwa. Więc je zmasuję sobie z powrotem.
O, jeden promyk i też jeden promyk z drugiej strony. Im to precyzyjniej zrobimy, tym będzie lepszy efekt. To widzę, Piotrek mi poprawia mikrofon, bo coś tam chyba źle wyszło. Teraz oczywiście możemy wyciąć te skrzydełka. Ja je wyrywam. Akurat kaczkę można wyrywać, niektóre delikatniejsze pióra trzeba wycinać. Więc tak, wyrywam lewe, przykładam do prawego i wyrywam prawe. Mam te piórka teraz o w ten sposób złożone, że one mi się rozdzielają. Przy czym ta strona jest tu tak bardziej, że tak powiem, przekręcona w ten sposób i to pióro też jest przekręcone bardziej w ten sposób. Także tu mam jakby więcej miejsca, tutaj mniej. Czy przywiązywać je teraz tak, czy odwrotnie? No, czytałem kiedyś taką dość ciekawą dyskusję wśród wędkarzy. Jedni byli zwolennikami takiego, drudzy takiego wiązania. Ja lubię wiązać w ten sposób, że te skrzydełka rozszerzają mi się nie tylko na boki, ale tutaj w bok i w bok. I identycznie jak poprzednio mierzę sobie, gdzie ja te skrzydełka będę wiązał. I znowu w tym punkcie. Tutaj wiązanie tych skrzydełek już nie jest takie łatwe. Ten punkt przenoszę nad miejsce, gdzie jest nić wiodąca. Ja sobie ją trochę przesunę, bo powinna być troszkę dalej. O, przytrzymuję palcami i chwytam palcem wskazującym i kciukiem, tak, żeby wystawało tylko oczko haczyka. Te palce tworzą mi prowadnicę taką, że w tej prowadnicy, jeżeli będę wiązał skrzydełka, to te skrzydełka, te promienie powinny ładnie siąść. Chodzi o to, żeby one mi się nie zwinęły. Istotną sprawą jest, żeby nie ściskać tak mocno palców, że aż opuszki robią się białe. To musi być delikatne ściśnięcie, takie tylko przytrzymanie tych skrzydełek z dużym wyczuciem. Odchylam sobie delikatnie kciuk, tego może nie być widać na kamerze, ale niestety nie mogę zmienić kadru tutaj. Wkładam nić wiodącą, przytrzymuję i teraz wkładam nić wiodącą pod palec wskazujący. Ja tu się postaram zademonstrować. O, proszę zobaczyć, tu mi się robi pętelka. W środku tej pętelki są skrzydełka. I teraz umiarkowanie ściskając te piórka, Ściągam tą pętelkę w dół i jest pierwszy węzeł. Powtarzam operację. Raz, dwa, trzy. Zobaczmy, co mi wyszło. Ech, mogłyby te skrzydełka być troszkę dłuższe, ale takie też będą dobre. One są tylko trzema zwojami przymocowane, więc to jest troszeczkę mało, więc trzymam za koniec, żeby mi się nie przesunęły dookoła haczyka i jadąc w stronę tutaj w tył muszki, wiążę je dokładnie. Teraz możemy już sobie tył obciąć. W tej muszce nie jest istotne, jak to będę obcinał. I teraz tak, najważniejszy jest ten punkt wiązania. Ten punkt wiązania ściskam między palcami, o, i staram się postawić do pionu. No faktycznie, już niestety wyszły mi troszeczkę za krótkie, ale to jest sprawa, jak się robi to na żywo. Nie będę tego już poprawiał. Mocniej przymocuję, bo są w dobrym punkcie zawiązane. I teraz wykonuję dwie takie pętle. Jedna dookoła haczyka i w dół, ale luźno dookoła haczyka i w dół. I żeby ta nitka się wcięła tam pod same skrzydełka, przytrzymuję i teraz wciskam tą nitkę. I teraz w odwrotną stronę, bo zmieniłem kierunek nawijania. Do tyłu, dookoła, delikatnie, dość luźno. I znowu wciskam, trzymając skrzydełka. No, wyszły mi troszeczkę ubogie te skrzydełka, <laughs> nawet bardzo ubogie. Zrobimy, żeby ta muszka była ładna. Troszkę za małe zrobiłem. No za małe są. Takie skrzydełka powinny być do haczyka o numer mniejszego. Za bardzo się chciałem postarać. Zobaczmy, jak one się tu ułożyły. No, powiedzmy tak na granicy, ale powinny być zdecydowanie większe. I troszkę kleju. Owijam zwój koło zwoja trzonek haczyka. Tutaj nie wziąłem pod uwagę, dlatego te skrzydełka wyszły małe, że wziąłem pióra krótsze ze skrzydełka, tak już, bo te piórka są od pierwszej lotki dość dużej, powoli się robią coraz to mniejsze i te mniejsze pióra mają delikatniejsze promienie. Nie wziąłem tego pod uwagę i dlatego te skrzydełka mi wyszły takie troszkę ubogie. Normalnie przy Coachmanie tułów wykonujemy z piór pawia, ale żeby uprościć sprawę, zrobimy ten tułów sobie z tak zwanej spektry. To jest taki błyszczący materiał, błyszczący dubbing, który może troszeczkę zastępować pawia. O, tu mam taki o ubarwieniu troszkę zielonkawym. To jest, będzie taki numer czterdzieści sześć spektry. Natomiast może być troszkę bardziej brązowy, może to być taki brązowo, yy, delikatnie opalizujący. Natomiast ja lubię takie zielone. Zrobimy sobie dłuższą nitkę. Dubbing bardzo wiele osób wykonuje w ten sposób, że wykonuje między dwoma nitkami. Ja nigdy nie mam nerwów, żeby robić te dwie nitki, czasami przy pewnych rodzajach much, więc robię ten dubbing troszeczkę odmiennie. Daję sobie troszkę kleju na nić wiodącą i po prostu przykładam, przykładam luźno troszeczkę ten dubbing. O. Normalnie zrobiłbym go dość grubego, ale ponieważ skrzydła mi wyszły wąskie i małe, więc ten tułów też będzie delikatniejszy. I teraz tak, ważne jest, żeby końcówka tego dubbingu zahaczyła o tułów, a tutaj robię w ten sposób, nie krótkimi pociągnięciami, tylko tak, nawijarkę w rów obrotowy i w tym samym kierunku jednym długim pociągnięciem zwijam sobie ten dubbing. I nawijamy na tułów. Wychodzi taki gruby, włochaty tułów. Są bardzo dobre wiosenne muszki, mimo że wzór stary, to sprawdza się do dzisiaj bardzo, bardzo dobrze. Jak ktoś to mówił, że dobra mucha to jest taka mucha, która ma coś czarnego. <laughs> Coś w tym jest. Tu co prawda nie jest zupełnie czarny, niemniej taki fajnie opalizujący. No i jeżynka. Jeżynka klasycznie z brązowego pióra koguciego. Tutaj mam tak zwanego badgera, czyli koło stosiny jest to, to, to piórko przybarwione na czarno, ale akurat przy Coachmanie to się bardzo fajnie sprawdza, z tego względu, że komponuje dobrze z czarnym tułowiem. Aha. Przywiązuję sobie to piórko tak, że ono ma prawą i lewą stronę. I przywiązuję w ten sposób, że od tej strony jest prawa strona, taka błyszcząca, a od strony muszki jest matowa.
Przywiązuję przy samym uszku. Mocno, żeby mi się to nie ściągnęło. Tu mi końcówka stosiny została, że to ją mogę wyciąć. Odginam to piórko tak, żeby było prostopadle do haczyka, a nicią wiodącą wracam za skrzydełka. I teraz normalnie, jeżeli te piórka są krótkie, to wykorzystuję sobie oczywiście kleszczyki, żeby złapać takie piórko, ale tu mam genetyka, więc on jest bardzo długi. Spokojnie mogę trzymać palcami. Tu mam jakiś promień, który trzeba wyciąć i owijam teraz. Yy, ważne jest, żebym tu zostawił odrobinkę miejsca na główkę muszki, więc zaczynam w połowie między skrzydełkami a uszkiem. I robię w zależności jak chcę, jak gęstą chcę tą jeżynkę zrobić. Może to być dosłownie dwa zwoje, mogą być trzy zwoje. No ale zrobimy tutaj taką troszkę mocniejszą tą muchę. Nawinąłem w stronę skrzydełek i teraz przechodzę za skrzydełka. O, przy samych skrzydełkach i teraz troszeczkę dalej, ten tu, ten, ta jeżynka będzie taka trochę bogatsza. Przekładam piórko do lewej dłoni, prawą chwytam za nawijarkę, przewijam dookoła, przechodzę do przodu, aż do uszka haczyka. Tu teraz zostało mi to piórko, które muszę wyciąć. Jeżeli bym go wyciął po prostu tak ciach, to łatwo mógłbym wyciąć połowę jeżynki. Więc robię to w ten sposób, że daję taki stały rozstaw ostrzy, ostrzy nożyczek. Naprężam piórko, czyli naprężam samą stosinę i przeciągam do góry. Wtedy wycina mi się sama tylko stosina, nic więcej. O, prawda? Cała, cała jeżynka zostaje, a stosinkę sobie tutaj z resztą piórek wyciąłem. No i cóż, pozostaje mi zakończyć finisherem, zrobić sobie główkę. Wycinamy nić wiodącą. Oczywiście lakier na koniec. I tutaj jak lakieruję, jest taki też sposób lakierowania. Na wszystko są sposoby i sposobiki. Że podstawiam sobie tu kciuk, opieram dłoń na tym kciuku, żebym czasem przez jakiś nieskoordynowany ruch nie zakleił skrzydełek albo jeżynki. I wkładam, kleję górę, potem pod haczykiem i ten podciągnięty kciuk doskonale mi podpiera dłoń. Skrzydełka teraz mogę rozsunąć. No wyszła mi taka bardzo delikatna mucha przez to, że te skrzydełka są odrobinkę mniejsze. To by było na tyle dzisiaj. Zapraszam na następną środę.